Czuję się, jakbym nie był sobą, sobą, jakbym był inną osobą, osobą. Na jebie pisanie tekstów jestem pojebany, a o wiele się lepiej piszę nie najebanym. Ciągle napierdalam muzę, nigdy nie przestanę.
O.
Się nie zatrzymuję, ja nie wiem, co to przystanek.
O.
To pisanie w nieskończoność mogę nazwać darem.
O.
Jestem pewny tylko jednej rzeczy, to pisanie. Wykładam linijki na stół, jakbym był za barem. Mieszam sobie różne style, jakbym był barmanem. Ciągle napierdalam, jakbym znał karate. W sumie sam nie wiem, o czym jest to opowiadanie. Może powinienem dodać tutaj trochę treści, żeby to nie były tylko takie puste wersy.
Tre, tre, treści.
Mógłbym trochę przekazu tu starać się umieścić, ale nie wiem, czy tu któryś umysł to pomieści.
Umie, mie, mieści. A.
Mordo, od razu ci mówię, nie jestem bezbłędny, ale uważaj na moje rapowe zapędy. Ja nie jestem frajer dęty, bo cię wyroluję, jakbym sobie skręcał skręty. Bo cię wyroluję, bo cię wyroluję, jakbym sobie skręcał skręty. Bo cię wyroluję, bo cię wyroluję. Czuję się, jakbym nie był sobą, sobą, jakbym był inną osobą, osobą. Na jebie pisanie tekstów jestem pojebany, a o wiele się lepiej piszę nie najebanym. Fajny beat wybrałem, słychać bębny tutaj. Płynę sobie po nim, jakby to był ruczaj. Muszę dalej biec, nawet jak stracę buta. To sukces do mnie prędzej czy później tu zapuka. Trzeba robić dribbling, to życiowa tiki-taka. Chociaż jebie barce, kurwa, to jest prosta sprawa. Kibicuję Realowi, taka sytuacja. Ale największym kibicem to jestem Bakania. Bakania, nie bekania. Chodzi tu o zioła popalania. Czaisz, pociągasz, potem ci z ust wychodzi para. Chyba nie wiem, co bym zrobił tutaj bez jarania. Bez jarania. Mordo to mi pęka bania. Moja sprawa, kiedy to przestanie działać. Po jaraniu czuję się jak kapibara. To jest zajebiste, to mi umysł w myśl obdarza.